Cześć wszystkim! Witajcie w kolejnym somethinglikevlog. Nie wiem, dlaczego to zrobiłam. Dzisiaj na temat bierzemy wagę. Nie oceniam po płci. I dziewczęta, i chłopcy mogą się odchudzać. Samo w sobie odchudzanie nie jest złe, jeśli ktoś ma nadwagę, jest otyły, bo jednak otyłość może powodować cukrzycę i inne choroby, obciąża to kości, wiadomo. Nie jest to dobre dla naszego zdrowia, ale śmieszą mnie dziewczyny w moim wieku, które przy 1,70 m ważą 50 kilo i one twierdzą, że one są za grube i powinny ważyć 40.
Dlaczego w dzisiejszych czasach anorektyczki są stawiane na przykład jako piękne kobiety, modelki, przykład kobiecości? Dlaczego?
Marilyn Monroe była pieprzoną ikoną seksapilu, a nie była najszczuplejszą kobietą na ziemi. Miała swoje kształty, bo kształty kształtują kobietę i to tak brzmi. Mam kilka idolek, na przykład Miley Cyrus bardzo schudła, no chciała, zrobiła to, ale nie wygląda jak szkielet. Demi Lovato miała problemy ze swoim ciałem, wstydziła się swojej sylwetki, ale teraz w sumie nie jest otyła. Ma swoją wagę, z którą najwidoczniej jej dobrze i nie odchudza się na siłę, po prostu się dobrze z tym czuje. Ja owszem, ja też próbowałam się odchudzać na siłę, nie ukrywam. Ale po co? Teraz myślę, po co? Po co mam się katować, skoro nie jestem otyła według BMI, mam prawidłową wagę i co z tego, że mam może brzuszek, co z tego, że mam trochę grubsze uda? Jeśli jest osoba na ziemi, z którą kiedyś wezmę ślub, to tej osobie to się spodoba. A jeśli nie znajdę takiej osoby, to trudno, pójdę do zakonu. Będę starą panną z 7 kotami. Najważniejsze, żebym była w życiu szczęśliwa. Waga nie ma nic do tego. A co do chłopaków? Nie wiem, jak chłopcy patrzą na swoje ciała, bo wiem, że dziewczyny, no to wiadomo.
A, przydałoby mi się schudnąć na nogi, brzuch, no i tak dalej.
No i myślę, że chłopcy bardziej mają na myśli to, żeby wyrobić sobie masę, mięśnie. No okej, ćwiczcie sobie, nie mam nic przeciwko temu, tylko żebyście się nie nadwyrężyli i żebyście też nie próbowali z siebie robić szkieletów, bo to nie o to chodzi. Ani jakichś wielkich pakerów i co najważniejsze, nie faszerujcie się sterydami. To jest dla mnie okropna rzecz. Jeśli ktoś w wieku 15-16 lat się faszeruje tym wszystkim, nawet jak są Nawet ja wolę nawet o tym nie myśleć, jeśli ktoś w ogóle takie coś robi. Wiem, że jestem w tym filmiku bardzo zbulwersowana, ale no to jest moja wiadomość na dziś. Nie odchudzajcie się na siłę, jeśli wasza waga nie zagraża waszemu zdrowiu. Rozumiem, jeśli ktoś przy 1,60 m waży 100 kilo. Owszem, należy iść do dietetyka, do jakiegoś lekarza, kogokolwiek, żeby pomógł wam schudnąć, zmotywować się jakoś do tego, bo okej, to szkodzi zdrowiu, ale jeśli masz 1,60 m i ważysz 40 kilo i chcesz jeszcze schudnąć, to puknij się w głowę, proszę ja ciebie. Na świecie nie ma jakiegoś konkursu, w którym wygra ta osoba, która jest najszczuplejsza. Na świecie zawsze się znajdzie ktoś, kto będzie uważał, że jesteś wystarczająco piękna lub przystojny, jeśli chodzi o faceta, i będzie cię kochał za to, kim jesteś, a nie za to, ile ważysz. Więc to tyle. Ja nie mam zamiaru odchudzać się na siłę. Dzisiaj na śniadanie zjadłam pączka. Jeśli podobał Ci się ten filmik, daj łapkę w górę. Jeśli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, możesz to zrobić tutaj, klikając na dole. Taki fajny guziczek. Wszystkie Facebooki, Twittery, fotoblogi, Tumblry i te inne są na dole w opisie.